Następny dzień, następne dwie zrzutki. Dzisiaj Davenport, Iowa. Wyjeżdżam ze stanu Illinois, wjeżdżam do Iowa. Rzeka jest granicą. Bla, bla, bla. Zrzutka powinna być łatwa, bo to jest jakaś jakaś taka mała firma z elektrycznością, z elektryką, więc nie powinien, nie powinienem mieć problemu. Przynajmniej to jest firma położona, no, która ma swoje miejsce, to nie jest, nie jest żadna konstrukcja. Nie lubię tych, nie lubię tych miejsc, co na konstrukcję trzeba jeździć, szukać. Czasem, często nie ma miejsca, bo to nie jest zrobione dla ciężarówek takich jak, jak ta. To jakieś mniejsze ciężarówki, flatbedy. Albo w ogóle to okej, ale to, no, właśnie widzicie, firmy wysyłają, firmy wysyłają lodówką jakieś części typu lampy, takie lampy na nadwór, tak? Lampy na zewnątrz. I to normalnie na flatbedach to się takie rzeczy się wozi bardziej. A i potem zawsze są problemy z rozładowaniem czasami, nie? Bo nie mają jak rozładować się. I z pretensjami do mnie. Ja mówię, ty, no ale <laughs> towar zamówiony przez waszą firmę. Wasza firma to czasami idzie na dwie strony, bo mówię, towar jest zamówiony przez firmę i niektórzy się oczekują, że ja mam narzędzia, żeby rozładować jakieś łańcuchy, ten paleciak taki, tak, cokolwiek. Czekajcie, ja chyba tutaj zmienić pas będę musiał. A nie, dobra, dobrze, nie muszę. E, więc, więc tak, e, no niektóre firmy się oczekują, że ja mam te narzędzia i ja powinienem je mieć, naprawdę powinienem je mieć, ale z drugiej firmy rozumiem, że to za-, zajmuje miejsce i zajmuje <clears throat> e, trochę, no trochę wagi tam zawsze by było, a coś tam, ile to tam wagi by dodało, ale taki paleciak by się przydał, łańcuchy jakieś takie do wyciągania e, tych palet. Właściwie łańcuch to mogę kupić zawsze, nie? Specjalistyczny, nie? Ale to często się nie wozi takich tych, to wiecie, o co chodzi. E, więc firmy czasami się oczekują, <clears throat> że ja te rzeczy mam.
No i powinienem je mieć, logicznie patrząc, sam sobie ułatwiając robotę, tak? No ale mi firma tego nie daje. Yy, mówię, no łańcuch zawsze mogę sam kupić, tak? Mi się przydało po prostu firmę obciążyć. Ale dobra, sęk w tym jest, że często ja tłumaczę im, słuchajcie, jak wy zamawiacie towar, upewnijcie się, jakim transportem zamawiacie towar <clears throat> i jak to rozładujecie. Po prostu jak zamawiacie, płacicie za towar dryboxem, znaczy dryboxem, no lodówką, ale to jako drybox się liczy, to wyobrażam, wyobrażam sobie, że, że troszeczkę, nie wiem, czy to taniej niż flatbeda zamówić, no nie wiem. Więc jak firma już zamawia towar najtańszą drogą, no to upewnijcie się, że wy macie jak to rozładować, tak? Więc czasami, dobra, dobra, czasami mówię, więc jak są te zawsze konstrukcje, trzeba wcześniej dzwonić, się upewnić, czy oni mają jak już to rozładować, żeby nie było niespodzianek. Dobra, mniejsza z tym, to to jest, mówię, to jest taka logistyka już, już firmowa, firma zazwyczaj dzwoni, dzwoni, żeby się upewnić, czy, czy mogą rozładować, więc zazwyczaj nie ma problemu, ale czasami są niedogadania, tak, z kimś rozmawiasz, mówi tak, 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 potem nagle przyjeżdżasz na <clears throat> przyjeżdżasz nagle na konstrukcję i ludzie mówią, pierwsze słyszę. Ja mówię, ty, no ale przecież ktoś się umawiał, tak, że dzisiaj o ósmej rano mam tu być, pierwsze słyszę. I to jest takie właśnie, o, szef zamówi, oleje, nie powie nikomu, więc dlatego nie lubię tych konstrukcji, tak, dobra, to już, to już jest firma, taka mówię, zwykła. Czekajcie, tu gdzieś będę musiał w prawo skręcić. Gdzieś tu będę musiał w prawo niedaleko skręcić. Będę musiał się przygotowywać, żeby z drugiego pasa nawrotkę robić, bo widzę, że tu będzie raczej ciasno. Akurat samochody wszędzie jadą, więc, więc na razie nie będę za szybko jechał. Niech mnie wyprzedzą, bo ja tutaj gdzieś będę musiał z drugiego pasa skręt zrobić. I to będzie taki dość ostry skręt.
<clears throat> Cholera jasne. Gdzie tu jest ta kamera jakaś niby? Kamera na szybkość, ale to i tak szybko nie jadę, bo ja... No takie malutkie uliczki tu będą, nieciekawie to będzie. Jeszcze... O, to tutaj chyba ta kamera jest. <clears throat> Czekajcie, teraz czerwone światło, więc ja nie chcę się rozpędzać, bo ja chcę mieć ulicę samą dla siebie, żeby móc skręcić na Tremont Avenue. Holender, może być ciasno, bo widzę, że to będzie takie małe jakieś... Że to będzie taka nieciekawa mała uliczka. O, już widzę zakaz w lewo, ale to chyba jeszcze nie ta. No jedźcie, jedźcie, jedźcie. Tutaj nie mogę skręcić, bo nie dojadę. A może i nie będzie tak źle. Czekajcie. To następna. Chyba na światłach będzie ten Tremont. Jeżeli się nie mylę, wiecie co, co? Ja już... O, oczywiście, oczywiście wiedziałem, wiedziałem, że, że światło mi ten... Wiedziałem, że na czerwonym. O tu chodzi, że ja muszę zrobić o, dość ostry łuk, ale dobra, akurat dobrze nikogo nie ma, bo... Dobrze. Udało się. I nie ta w lewo, tylko następna w lewo. Republic. Aha, no dobra, jest. No dobra, cześć, siedem trzy siedem. siedem trzy siedem. Aha, czyli to oni są na takim ulicy, takiej residential jakby. Republic. Czy to, to z dobrej strony ja zajeżdżam? No nie, no dobra, chyba tutaj mają. Widzę, żeby się cofnąć dok, więc będzie chyba ciasno. Będzie chyba trochę ciasno tutaj. Jeżeli to jest Ten tutaj, czekajcie, no dobra, zobaczymy. Co? Dobra, ja muszę pójść do środka. Jak będę musiał się tutaj cofnąć, to może być nieciekawie. Trochę ciasno tu będzie. Ojej. Chyba że oni tu jeszcze mają doki, ale tutaj samochody. Dobra, wiecie co, czekajcie. Idę się dowiedzieć. Oj, będzie ciasno. Jak ja się cofnę takim bydlakiem? No dobra. No dobra, powiedział mi, że tam dalej muszę podjechać. Big overhead door. Gdzieś po prawej stronie niby. Okay. Trochę ciasno tu jest, ale dobra. Nie, jest okej, ale chodzi mi, jak będzie wyglądało. No, no gostek akurat teraz jedzie. Puść, przepuści mnie. Dobra, big overhead door, dobra, dobra. To tutaj po prawej. Kurwa. Aha, dobra, tu po prawej. Okej, to ja się będę musiał tutaj cofnąć. Dobra, jakoś to zrobimy. Jakoś się tu zrobi. Tu akurat będzie dużo miejsca nawet. Okej, nie jest tak źle. Dobra, nie ma. Nie ma gostka na razie. Tak to wygląda tutaj. Davenport, Iowa. Kurde, wkurza mnie te, ten przeciek powietrza. Jak się zatrzymam, muszę kupić nowy kauczuk plus baterię do FreePassa, bo mi FreePass nie działa. Nawet musiałem zjechać na tę, na wagę. Dobra, zamykamy. Muszę małe zakupy zrobić. No dobra. Mówią, żeby tam wjechać, gdzie jest ta biała naczepa. Czekajcie. Czekajcie, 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 bo ja sam nie wiem, czy tam się zmieszczę. Jakoś tak to dziwnie wygląda. Kurde, no niby tak miało być łatwo. A widzę, że kurde się robi nieciekawie. Jak on chce, żeby mnie to... Czy mi na pewno starczy miejsca, żeby jechać? A jak ja potem wyjadę stamtąd? Ty? Tak jakoś to mi... Cholera, może być trudno.
No nie no, wjechać wjadę, ale jak ja wyjadę później stąd. Muszę się tu nie wykręcać, kurde. Tu się on chyba chce, żebym ja się tu wycofał. Do tych drzwi tutaj po prawej. Dobra, czekajcie, bo mi chodzi, czy ja potem jakoś zaraz stąd wyjadę. To jest. Jak ja stąd? Chyba że będę miał wystarczająco miejsca, żeby wyjechać. Ty, bo tak jakoś mi to nie wygląda najlepiej. Oj, może, może być trudno z wyjechaniem, no. Ciekawe, jak to wyjdzie. Czekajcie, idę. Idę się upewnić, co będzie ciasno, ale chyba mi się wydaje, jak ja stąd wyjadę. Bo będę musiał się cofnąć tam, w ten garaż jakby i taki łuk zrobić. Nie, no powinienem chyba wyjechać jak tutaj. Chyba nie jestem pierwszy, który tu wjeżdża, tylko tak mówię, no jest troszeczkę, no tak trochę jest, będzie, no trochę przygody, myślałem, że będzie łatwiej, no ale dobra. jeden dziewięć zero dwa siedem dwa. Czyli gostek to będzie nie T, dwa, trzy, paleta, czwarta paleta, dobra, do gostka są te. No dobra, wszystko ręcznie robimy. Supy ręcznie żeśmy wzięli, teraz mi paleciaka dadzą. Ja im te palety, trzy palety podwiozę na koniec. Źle się tutaj na tym, tej podłodze się źle, źle się pracuje paleciakiem, ale to jest akurat, akurat są lekkie te palety, więc nie takie rzeczy, kurde, się robiło. Gnój, który waży tonę, w dwójkę trzeba było czasami, czy tam półtora tony. Czasami trzeba było pale, paleciakiem też pchać i więc moje troszeczkę nie zaszkodzi trochę, e, trochę, trochę siłowni, siłownia. Tak zerkam, najlepiej tak jak ja się trochę cofnę, tak w tą, w tą dziurę. Będę miał wystarczająco, powinienem mieć wystarczająco miejsca, żeby łuk zrobić i też stąd wyjechać. Tak powinno być ok. Jest moment prawdy, żebym ja stąd jakoś wyjechał. Muszę się wcisnąć między te... Znaczy, Wcisnąć, żebym mógł dość duży łuk zrobić. Obok tego, tej naczepy. To czasami w praktyce wydaje się proste. Znaczy nie, zerkając wydaje się proste, a w praktyce niekoniecznie. Ale dobra. Abym miał tylko jakiś łuk taki duży, żeby się wykręcić. Czasami, czasami gorzej to wygląda niż naprawdę jest, a czasami odwrotnie. Wydaje się łatwe, a takie łatwe nie jest, nie? Ale nie, tutaj to już widzę teraz. Ja tu będę miał miejsca, ho, ho. Już widzę, już widzę, że to nie będzie, nie będzie jakiegoś większej, większej problematyki raczej. Poczekajcie, żebym ja się nie wpieprzył w ten, w ten płot tam z tyłu. Chyba starczy mi, czekajcie, chyba mi starczy. Chociaż będzie, no nie będzie tak łatwo. No nie, jednak troszeczkę <laughs> trochę trudniej niż myślałem, ale dobra, czekajcie, po prostu muszę, muszę się złamać bardziej. Tam z tyłu są jakieś maszyny, żeby w te maszyny nie wjechać. Dobra. Teraz się jakoś wyprostować. No trochę, trochę ciaśniej, jednak ciaśniej niż myślałem, ale powinno być chyba ok. Czekajcie, żebym ja tutaj bokiem nie zahaczył. W tą. Powinno być ok jak na razie. Dobrze, dobrze. Ok. Z tej strony ok. Z tej też. Dobrze jest. Dobra, mam dużo miejsca z tej strony. Tutaj też wyjadę. Perfekto. Jeszcze nie, ale już prawie, prawie na żywo. Prawie na żywo, jak Zaz powiada. Prawie na żywo, żeście mnie widzieli. Prawie na żywo. Widzieliście, jak ja przyjechałem, to prawie na żywo! Dobra. Prawie na fucking żywo! Widziałeś to? Zamknij się! Prawie na żywo przejechałem to wszystko. Widzieliście to? Prawie na żywo to było! Prawie na żywo! No! Pompa na ostatnią zrzutkę. Ale też w takim miejscu Troszeczkę... O, to jest kurde ostry łuk. Też w takim dość ciasnym miejscu. Czekajcie, tylko wyjadę z miasta, zadzwonię do nich, żeby... Bo to nie będzie jakaś duża firma, to będzie jakieś też takie małe... Coś małego, tak jak to. Dobra, tutaj będę musiał niestety duży łuk wziąć, więc będę musiał przeczekać, aż, aż nie będzie trafiku, niestety, natężenia ruchu, jak to Zaz powiada, bo jak na ten czas jest duże natężenie ruchu i tym i ciągnikiem siodłowym nie mogę zrobić nawrotki. Emocje jak napięte, jak plandeka na żuku. Dobra, jedźcie, jedźcie. Ach, kurde, bo zawsze z tej strony już będzie spokój, ale z tamtej za to jadą. Tak zawsze jest, tej. Jak z jednej przestają jechać, to teraz z drugiej jadą. A ja nie chcę im wyjeżdżać tak na chama. No niestety będę musiał. Chyba. Czekajcie, tutaj stoją. Dobra, tu stoją. Tam jeszcze jadą. Dobra. Po tym czerwonym. Niestety. Ale nie, dobra, spokój jest. Dawaj, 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 dawaj! Lecimy! No nie bój się! Pompa na blasem! Jak to kiedyś ThygeRRR nawalony powiadał. I zżygał się idąc po... Czekajcie, co? Ja tutaj nie mogę być na... Bo jest dużo zakrętów, nie chcę być na... na będę wjeżdżał na ten. Chcę być na, na linii zewnętrznej, bo jest dużo zakrętów, więc ja będę... Czekajcie, trzynaście, jedenaście, dobra, chyba przejadę, dobra, dobra. Nie chcę być blisko e, po prawej stronie, bo będę haczył o chodnik. A tutaj e, droga jest dość... No przy rzece jest, więc może być... Mo, może być... Mogą być zawijasy. Dobra. trzynaście, jedenaście jest ok. Więc e, Davenport, dziękuję bardzo, do widzenia. Pompa na Cedar Rapids. trzynaście, jedenaście. Ty, ale jaja, a ja mam czternaście, jedenaście. O kurde. Pał! Ale mi zerwało coś z dachu, ja dziękuję. No dobra, ludziska, ja nie wiem, czy mam to nagrywać tą drogę przez Davenport, czy nie.
Widzicie? Takie właśnie, o, zawijasy, ja już bym po chodniku jeździł. Kurde, to ja przez całe te będę jechał. Przez całe cholerna, cholera centrum Davenportu. A, nie za bardzo mi to się podoba.